Po raz pierwszy w rozmowie z Radiem Rotunda
Mateusz Możdżeń.
Nowy, stary trener prowadzi zespół. Co to znaczy tak naprawdę dla Ciebie?
No osobiście ja go znam już od dłuższego czasu, wiadomo. Myślę, że raczej na plus, bo znamy się lepiej, no i trener zna mnie też od małego, znaczy od małego, no z juniora, to inaczej na mnie na pewno patrzy, więc to mi Staś i myślę, że będą, no lepiej na pewno będzie się dogadywać, bo to jest Polak.
Właśnie, już widzisz jakieś różnice między treningiem z trenerem Bakero a z trenerem Rumakiem?
No na pewno każdy ma inny warsztat i no przede wszystkim z trenerem Rakiem póki co więcej, dużo trenujemy mocniej i więcej, dłużej, dłuższe są treningi, bardziej intensywne i myślę, że to się przełoży na mecz, także jesteśmy bardziej przygotowani na 90 minut.
Wczoraj został odwołany mecz. Jak wy na to zareagowaliście, albo jak ty osobiście na to zareagowałeś?
No ja osobiście nie, że się zawiodłem, ale myślę, że to jest złe dla nas, bo byliśmy już gotowi, cały ten tydzień czekaliśmy i nie ma to jak po przegranym meczu jak najszybciej rozegrać następny mecz i wygrać.
A jak myślisz, to może was wybić z jakiegoś takiego rytmu meczowego, czy to chyba nie wpłynie na rytm gry?
Nie, myślę, że to się bardziej kumuluje i bardziej chcemy wygrać, a że to zdarzy się na Wiśle, no to już nic nie poradzimy.
dla Radia Rotunda Jędrzej Janus.